Cześć Igor. Powiem szczerze, że tu chyba nie ma wyjścia, żeby w ogóle rozwiązać jakiekolwiek zagadki z tym silnikiem, to trzeba zdjąć kolektor ssący.
Nie chyba, tylko trzeba i już to robię.
Na pewno, no bo to jest wszystko tak upierdolone tym, przepraszam, sadzą. Zobacz, to jest wszystko czarne. Tam gdzieś jest jakaś nieszczelność mega. Gdzieś sadzi spalinami. No, ale tego nie jesteśmy w stanie bez zdjęcia kolektora ustalić. No zobacz, co tu się dzieje.
Zaślepka ostatniego wtryskiwacza.
O. Osłonka ostatniego wtryskiwacza.
Przewodu ostatniego wtryskiwacza.
Jeden wielki węgiel. Także niestety, jak to ma jeździć, to trzeba zrzucić górę i szukać przyczyny tej nieszczelności. Co tam się kurczę dzieje? To pewnie ten gwizd, który ja słyszę, jak się mocno dodaje gazu, to może to być właśnie nieszczelność gdzieś wtryskiwacza w głowicy.
To jest to.